Na co ja kurde blacha byłem w myjni?
Nie zgrywajcie bohaterów. Jesteście otoczeni. Mój szwadron keksów bojowych szykuje się do ataku i wkroczy do akcji lada chwila. Jeśli nie podpiszecie bezwarunkowej kapitulacji, przerobię waszą cywilizację na mikrogranulki.
Nie mamy wyjścia, musimy skapitulować. To jedyna szansa na przetrwanie.
Tak, nie możemy dłużej czekać na załogę Apolla. To byli oni, nie?
Doberek! Fotkę wam stryknę, dobra.
Right now, I want to tell you something. That my love is so strong for you, baby. Yeah. I wanna make love to you.
No weź normalnie niebo w gębie.
Jedz bez krępacji, nie po w gębie i po zębie.
Nie. Słodkim się brzydzę.
Kto to jest?
Taksówkarz puści nas ścierwo z torbami.
Za chwilę głos zabierze przewodniczący Międzykontynentalnej Rady Bezpieczeństwa z planety Ziemia.
Królowo.
Ser, regulator z Marsa wydał rozkaz do zmasowanego ataku. Jesteśmy w pułapce.
Musimy cię ukryć, wasza wysokość.
No ale ja...
Bez dyskusji, pani, biegiem do wehikułu czasu. Szybko! Śpieszmy się.
Ratuj się, kto może! Jak myślicie, że się ruszę bez kasy, to jesteście pacany!
Już po nas!
Ratunku! Senatorze?
Tak, pani?
Jest coś, o czym pan musi wiedzieć.
Słucham.
Nie mam na sobie stanika.
Proszę, oto mój.
Dzięki.
Wow.
Ale numer, wehikuł działa.
O ja pierdykam.
To będzie, kurczę, można cofnąć.
Się z żony wymiksuje.
Co?
Można się kopnąć na koncert Elvisa.
Kurde, światu grozi zagłada, a pan myśli o Elvisie?
Rany, Julek, piłkarze mi się śnili goli prawie. Bawiłem się w cukiernika i takiego obrońcę z marcepanu zrobiłem, że o matko, później mu dokleiłem armatkę całą w kakao i postawiłem obok tortów na wystawie.
Co to za jeden?
Kto?
No ten.
A ten. Kto to jest?
Dali gadaj, jak się pan pyta, psu bracie.
Co zrobiliście z kobietą?
Pierwej niech powie, czy jest ze szlachetnego rodu.
Jestem Til Schweiger, mówię głosem Więcola. W showbizie robię. Za tę rolę nie płacą mi kroci, ale może na pół wakacji styknie. A ty całymi dniami pierdzisz w tron, co nie?
Butny i łże. Taki zeń aktor jak ze mnie konsultant.
Odważny więc.
Mistrzu mój, te wredne świnie się wzięły na sposób. Chcą nam zrobić ziaziu i konkretnie wbrew.
Nie cieszą mnie te wieści.
No bo się domyślam. Ale są też wieści, co ucho dopieszczą.
Mów dopieść.
Ta książka to instrukcja obsługi wehikułu czasu. Przerobiłem na wehikuł swój motor.
No i? Hula jak wściekły?
Zaiste bardzo ci do twarzy w sukni mojej żony, milady. Miała ją na sobie ledwie wczoraj, uprawiając petting z błaznem.
O, to pan ma żonę.
Miałem.
Gdzie ona jest?
Wisi tam. Milady, rycerz ma za zadanie zrzucić przeciwnika z konia za pomocą kopii. Jeśli szczęście twemu przyjacielowi nie dopisze, pobierzemy się.
To książę też woli chłopców?
No co?
Jak ci się spało?
W ogóle dziś oka nie zmrużyłem.
Aha, wszystko jasne.
Coś ty na nogę włożył?
Ciżemkę.
Coś przegapiłem?
Troszkę pan zemdlał, ale jesteśmy u celu.
No weź tak nie ciąg, dobra.
Siku, siku, fiku, miku.
No to bums.
O, może tam. Ciasnota.
No. To fu, ktoś rajtki zostawił.
Po zbóju ciężka, na górę pójdzie do sypialni.
Masz ten swój tyłek kanciaty pomaluszku.
Więcej cię już nigdzie nie zabiorę, żeby było jasne. Mam cię już po dziurki w nosie.
Bydlak. A zresztą wypchaj się, są tacy, co by mnie na rękach nosili i by chcieli jeszcze.
Mistrzu mój, prom na ziemię gotowy do drogi.
Czy jeż wrócił już w glorii?
Nie, regulatorze, ale pojmaliśmy tego dziwoląga.
Ja to mam już dość!
Ale nie wiem, jak się w tym badziewiaku hamuje!
Się tak nie bawię, mam pełno piachu w uszach.
Się ciesz, że go nie masz gdzie indziej.
Żyjesz? Nic ci nie jest?
Mam nadzieję.
O, słodki bąbelek.
Uważaj, ćmok, bo cię dziabnie.
Się z nim rozmówię. Mhm. Hej, żabcia, kici, kici, kum, kum. Przyjaciel czy wróg? A, nie wróg.
Co nas czeka po powrocie?
Jak to co, tropikalny bzik w Honolulu, no nie ćmok?
Mamy za mało moc. Przeciążenie.
Nie świruj.
Nie da rady.
Że co?
Za dużo ważymy, państwu już dziękujemy. Przekraczamy limit o 76 kg i 35 gramów.
O nie.
Ile ważysz?
56.
A ja spełniam kryteria Miss Waikiki 75 kilo.
Ja ważę 73.
A ty, ćmok? No mów, ile ważysz.
Że odbył pan podróż w czasie. I że przybył pan z roku 2304, żeby ocalić świat.
Mhm. Co pan na to, panie Dwupaks?
Sir, on mówi prawdę.
Jest pan pewny, panie Medpax?
Tak, panie Batpax. Wykrywacz kłamstw to potwierdza. Nas można oszukać, maszynę nie.
Co jest grane?
Przy nas Bardotka to ciotka, klotka bums, żadna Miss Waikiki. I myju, myju tu, i pucu, pucu tam. Ma ciałko być na glas. <laughs> Jeszcze raz.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I ziu, i bum, i ziu, i bum. Pieszczoszki plecków raz, pieszczoszki plecków dwa. Specjalny wzgląd dla pupci. Fiku, miku, w kroku szał.
Jestem Gejzerella vulgaris i mogę normalnie dożyć 400 lat, bo jestem spokrewniony z żółwiami z Galapagos. Jestem...
No nie, ten fotel mnie wywala, on pierdzi.
Ale wytropię jebaniutkich i ścierwów pana w uszach. Cholera.
Tak.
Klaus Kiński?
Tak. Ja latam, wleć z mła.
Life is so sad, I have no one to kiss.